Witam, witam raz, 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 to znowu ja, dzisiaj filmik poświęcony, tak jak mówiłem w poprzednim, zajmiemy się tym, jak zrobić nowy folder, nowy tego, zrobić trzeba, bo słuchaj, trzeba, nie? To tak, w Paincie jak zrobić taką grafikę, jaką mam na pulpicie. I ja chciałem tylko taką małą adnotację dodać, tak filmik i dedykuję swojemu koledze Kacprowi, który też zajmuje się właśnie grafiką komputerową, co prawda nie na takim poziomie jak ja, no ale też chłopak się stara, także no przyklaśnijmy mu ze dwa razy. No, to wystarczy, to tak, no to zajmujemy się tym, czym mamy się zajmować, czyli grafiką, jak utworzyć. A więc tak, wchodzimy w Painta, trzeba kliknąć Paint i tak, tutaj mamy na pustym polu i trzeba tutaj, i no i po prostu rysujemy, wybieramy o takie tu, o takie gówienko tu, rysujemy to na czarno. I teraz tutaj, proszę państwa, tutaj bierzemy tego jeszcze większą. O, takie coś, żeby to było jedno w drugim. No, coś w tym rodzaju. No to teraz bierzemy tego tutaj takie wiaderko jakby, nie wiem, czy to jest wiaderko jakieś po suplach, albo po białeczku, albo coś, nie wiem, nie wnikam, ale klikamy je. I tutaj klikamy i tu zamalowujemy jedną część. Teraz wybieramy z palety kolorów. Jakoś taki ładny kolorek, taki biały, szary, czerwony, taki bardzo czerwony, pomarańczowy, żółty, jaki tam wolimy. No i bierzemy. No to ja wezmę na przykład pomarańczowy. I jak już wybieramy, wybraliśmy kolorek, to teraz bierzemy, no możemy coś tu dopierdyknąć, żeby coś tu ładniej żeby wyglądało, bo to troszkę pusto. No to nie wiem, to wybieramy pędzelek i miziamy tutaj troszeczkę po ekranie. Oj, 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 nie tym, nie tym, wybieramy tutaj taką grubszą, taki, o, i tu, o, i bardzo ładnie. Widzimy to, kreskę, to. No i mamy piękną grafikę. Teraz jak to zapisać? I na lewym górnym rogu mamy taką jakby dyskieteczkę i to klikamy. Klikamy to, klikamy, zapisujemy. I teraz tutaj wpisujemy nazwę. Może być troszeczkę krótsza niż ja lubię długie nazwy, bo czasami tak lubię sobie pomyśleć nad takimi nazwami i klikamy zapisz. No i w zasadzie tyle, później wybieramy tego, klikamy prawym na tego i ustaw jako tapeta i w sumie tyle. Także to jest mój tego i bardzo proszę o niełamanie praw autorskich. Proszę tutaj, jeżeli ktoś by chciał tę grafikę, to proszę pisać w komentarzach. Ja tutaj załączę za jakąś tam drobną opłatą.
No to także to by było na tyle. Spotykamy się, że tak, w kolejnym odcinku. No to na razie to pa.